Cześć witajcie, ja jestem Paweł Malinowski, witam na kanale Moja Reakcja na a dziś skomentujemy sobie wyjątkowy odcinek z kanału Lala Live, który ma najwięcej odsłon na tamtym kanale, czyli 4,4 miliona! Nastolatka versus dziecko. Znane sytuacje. Musical live. Pamiętaj o tym oraz o subskrypcji na tym kanale, żeby nie być waflem. Zapraszam! Nie, ten jest dla nastolatków. Moja siostra jest nastolatką! Okej, okay. Co? Uuuu. W sensie jesteśmy na kanale Lala Live, ale... Nie Niezła siostra podobna do Martyny zabawy. Powiedzcie, że tak, no, no trochę podobna, tylko nie makowbońskiego Maków Makowboński kapelusz! Łoo! Oj, to właśnie było na miniaturce. Nie wiem czy to powinniśmy oglądać, ale zobaczmy, co oni tam wymyślili. No, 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 niezłe balony. Chciałbym takie mieć na wielkanoc, balony wypełnione wodą i takie fajne uchwyty na te balony, żeby mógł właśnie rzucać w moich znajomych na śmigus dingus. A wy o czym pomyśleliście, że o, o co mi chodzi? Ten stanik mnie ciśnie. Dużo lepiej. W ogóle tam widać na tym ujęciu, że ona miała stanik pod stanikiem. Bo jak zdjęła ten niebieski, to pod tym ma panterkę. Serio, przybliż, Michał. No, tak jest właśnie. Widzieliście, ona również używała tych balonów wypełnionych wodą do atakowania ludzi na śmingu z dingus. Mogę już iść do szkoły! Tak samo robię na back to school. Pakuję długopis i mówię. Mogę już iść do szkoły! Nie. To wystarczy. Serio, tak właśnie robiłem! Jak już nie chodziłem do podstawówki, tylko do przedszkola, to właśnie już nosiłem ze sobą tylko jeden długopis i jeden zeszyt. W sensie nie powiedziałbym, żeby to był dobry pomysł, bo dostawałem często jedynki i dwójki, ale tak robiłem! To mój pierwszy dzień w szkole! Tak! Zobaczcie, jak ona przygrzmociła w ten budzik, tak! Tak! Ej, dobra, ja w to nie uwierzę. Napiszcie mi, czy mieliście kiedykolwiek, kiedykolwiek taką ekscytację i radość z tego, że idziecie do szkoły. Na jakimkolwiek etapie życia, w jakimkolwiek wieku mnie szkoła zawsze, ale to zawsze stresowała. Nigdy nie było tak. Za to, jak był dzwonek na ostatniej lekcji, żeby iść do domu, to właśnie zachowywałem się tak, jak ta dziewczyna tutaj robi teraz. Wow, ona ma różowy młotek. Już wiem, co kupię Martynie na urodziny. No to jest genialny prezent. Wow. Dziewczynki, tylko posprzątajcie swoje pokoje. Jeśli chcesz mieć budzik, który na pewno rano cię obudzi nagraj sobie to i puszczaj codziennie rano. Wstawaj, drogi Bidur, wstawaj, wstawaj, Bidur, wstawaj, wstawaj, drogi! Tak, mamo. Wiem, co zrobię. Wiem, co zrobi, wszystko schowa pod łóżko. <śles> Już. Mama kazała wziąć tylko to, co najpotrzebniejsze. No to nie złe najpotrzebniejsze. Jak się chwilę zastanowię, to pamiętam, że do podstawówki również nosiłem jakieś pierdoły niezwiązane w ogóle ze szkołą. Nawet nie wiem, czy jakiegoś misia, czy jakiegoś takiego małego pluszaka. Nie nosiłem na przykład chomika świra, który jest dostępny na www.homiksfir.pl Tak, jakby wtedy były chomiki świry, na pewno nosiłbym go ze sobą do szkoły jako szczęśliwy talizman. <grym> się, Jasiu, Stasiu! Nie! Nie! Żaden Rysiu Stasiu! Tu powinny być same chomiki świry! Co oni robią na tym kanale? Wygięło ich totalnie! Chomik świr, chomik, świr, chomik, świr, chomik, świr, chomik, świr, chomik, świr. Nie chcę jej hejtować, nie? Ale jej głos i jej po prostu to co ona robi to brzmi jakby przez cały odcinek... Gadała, siedząc na kiblu... No, posłuchajcie jeszcze raz tego. O, Martyna zabawa dzwoni, czekajcie. Ej, nagrywam teraz film, nie mogę gadać. A pozdrowisz widzów? Pozdrowisz widzów? Pozdrawiam widzów zawsze i wszędzie. A co wcześniej powiedziałaś? Zawsze i wszędzie widz pozdrawiany będę. No to dzięki, oddzwonię zaraz. Mam wrażenie, jakbym o czymś zapomniała. Hmm. Gdzie masz plecak, sir? O kurka! Czy ona powiedziała o Eee... Kur kurka. Ach, chyba mam to, co najpotrzebniejsze. Ha! Bob, Sara, Kajtek, George? Sara, Kajtek, bez majtek, George i ze świnki Pepy? Tak, jestem w szpitalu psychiatrycznym. Moi przyjaciele już to są. Matą, matą, matą. A ty co za jeden? Ej, ja przecież pomagam cię na spraweczach. A, tak. Matą, ale przydatne. O kurde, nie. Ja nie mogę, ale ham nie? Myślę, że... Myślę, że nie warto mieć takich znajomych, kolegów i przyjaciół jak ta typiarka. Muszę zmienić klasę. A! Szukałam cię od 6 miesięcy, A! ona szukała tej śmierdzącej skarpety od 6 miesięcy, bo to znana w szkole su stupkara, tak zwana. Wszyscy piszemy w komentarzu stupka. Ogólnie to ludzie znają cię ze stupkarskich treści. <laughs> Nieprawda. Witajcie! Jestem pani Lili! Co to ma być? Co to ma być za nauczycielka? Oni chyba tutaj, to chyba jest. Mam dla Was fajną grę. Kim chcecie być jak dorośniecie, Charlie? Up, up, up. Kiedy wstanę z ławki, z ławki, będą boleć mnie po śladki, śladki i pójdę po zakupy do sąsiadki siatki Potem usiądę znów do ławki ławki Jak znowu podskoczę do góry, do góry, do góry, do góry Zjedzą mnie szczury, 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 szczury Potem znowu do góry, do góry, do góry A ludzie będą kupować na sklepie homik, .pl, piękne pluszaki dla swojej siostry i dla brata i dla nawet całego świata Su. Kim chcesz zostać jak dorośniesz No na pewno nie nauczycielem. Dobra, popatrzmy się na Su, ok, popatrzmy w sensie nie na jej wygląd, tylko na atrybuty, które nosi przy sobie. Kim ona by mogła zostać w przyszłości? Ja na przykład bym powiedział mm, DJ-em muzyki elektronicznej, ewentualnie Martyną zabawą, znaną YouTuberką, albo. tego nie mogę powiedzieć, ale zaczyna się na S. Masz karę! Okej. Okay. Jakby ktoś do mnie w szkole powiedział takim głosem: Eeeee, y, y, mi kanapkę, to bym oddał mu cały plecak i uciekł. Okej, okay, ale chcę twoje ciastko i burrito. Zgoda. Daź mi swoje picie? Okej, okay, ale chcę burrito i ciastko. Tak, ale chcę od twojego browara. Okej. Okay. Mm. Będziesz to pić? Nie, zamianka? Mm. Zamianka? Podmianka? Tak. Ej, ona ma siebie na koszulce. Spójrzcie. Tak lepiej. Beka. Chodzimy gdzieś razem? Nie. Gościu, śmierdzisz tak jak szatnia męska po wlefie. Zapomnij, że gdzieś pójdziemy razem. W serio. Wszyscy moi koledzy w szkole psikali się aksem. W sensie ja też się psikałem takim czekoladowym i tak waliło w szatni męskiej i to nie potem tylko tym aksem. O, nie chcę nawet wspominać tych czasów. <słyski> O! Mnie też babcia z dziadkiem odbierali ze szkoły, tylko że... że byłem już w liceum. Cześć, skarbie, jak ci minął dzień? Tyle się dziś nauczyłam. Mogę już być nauczycielką? Chyba nauczycielką w szkole dla lalek co najwyżej. Tu, mogę cię odwieźć? A nie, dzięki. Chłopak mnie dziś odbiera. Widzimy się jutro. A, farciera! No chodź, słuchaj, spóźnimy się. Haha, <głos writers> ha! przypał. A to kto? To mój chłopak z Tajlandii. Nie wiem, dlaczego zawsze robisz mi przypał, mamo? Wow, Mamy I'm this. Lubię Cysia mamy. Z mamą się poznamy. Zawsze zakupy, do toreb wkładamy, mamy Cysia, zawsze lubię... Dobra, ta piosenka jest dziwna, serio, nie wiem co oni za piosenki tutaj wymyślają, ale serio to oni śpiewają, tylko brzmi trochę jak mój głos, ale to nie ja wymyśliłem ten tekst. Naciągamy mamę na zakupy dużo rzeczy w kupuje dużo ubrań. Mamo zapłać za to Te staniki nie są mi w ogóle potrzebne, ale kup mi je mamo, kup mi je mamo Bo obleje się śmietano. Potrzebuję nowych ciuchów. O, tak, Martyna zabawa mówi bardzo często. Mówię, serio? Nie pytajcie się jej, bo zaprzeczy, ale mówię wam, że tak jest. Ma Ej, ona przeglądała sklep Homik Śmierpeł, ale beka. Mamo, kupisz mi. Koszulkę, etui na iPhone i maskotkę ze sklep Homik Proszę, możesz sobie coś za to kupić? 20 dolców mamo? Cóż, jesteś już dorosła, idź do pracy. Dzięki. Ona mogłaby pracować na. takiej stronie YouTube.pl na przykład. A, Ruby! O, Charlie! Nie, nie mogę na to patrzeć. To jest tak creepy. Dorośli ludzie przebrani za dzieci mówiący głosem, jakby mieli 6 lat. Giga creepy sprawa. Nie, tylko nie znowu Ax, błagam, tylko nie znowu Ax. Zlituj się gościu. A ty, drogi widzu, jeśli zaśmiałeś się na tym filmie chociaż raz, bardzo będę wdzięczny za coś takiego. I jeśli jeszcze nie masz, to subik dzwonem niech wlatuje teraz nie bądź waflem Skarbie, chodź, porobimy Ci trochę zdjęć. Ha, jestem księżniczką! N nie księżniczką? Co najwyżej Jokerem albo Harley Quinn z Batmana w sensie. Mamo! Nie, nie dodawaj tego! No. Mamo! Mama su, mój skarbuś. To akurat mega zabawne. Co ona zrobiła? A jak jesteśmy już przy Instagramie, to zapraszam was bardzo serdecznie. Polmnowski i na Instagramie możecie podsyłać mi pomysły na filmy, które mam skomentować. Zapraszam, ale nie namawiam, bo nie ma tam fajnych zdjęć. Raczej mało jest fajnych zdjęć. Mam tyle do zrobienia. I na tym się kończyło moje odrabianie lekcji. Otwierałem zeszyty z każdego przedmiotu. Mówiłem, god ile do zrobienia I szedłem grać W grę komputerową Ta, która odrobi lekcję jako ostatnia Zmywa naczynia mm. mm. Właśnie, jak już musiałem odrobić pracę domową, to było tak mm. 2 plus 2, 4 3 plus 3, 6 mm. Mm. O, 5 plus pięć, dziesięć! Już! Naczynia są twoje! Uch, to nie fair! Ale imba w kuchni! W kuchni zawsze imba jest! Ale imba w kuchni! Karwo <coughs> boli mnie! Rzucę ci do buzi winogrono! Głąby! Przestańcie bawić się w tej kuchni! Marsz do pokoju, już! Okej! Okay. A few moments later... Czemu ona płacze w duchu kurczaka? W sensie w tyłek kurczaka! W kloakę tak zwaną. Czemu ona płacze w kloakę kurczaka, ja się pytam? Dziwna scena. Chlapie wodą, chlapie! Moja siostra się nie połapie. Teraz walę pompowanym flamingiem wody. wodę. Chyba jestem świrolem. Jeszcze raz mnie chlapniesz, to ci przyrznę klapkiem. Przestań masz tej po kolei pod deklem. Nie bój się Charlie. Pan doktor jest super. Mamo, nie chcę iść do psychologa. Kochanie, musisz iść do psychologa, bo płaczesz w kloakę kurczaka. Pan doktor jest super. Charlie, patrz co dla ciebie mam. Nie musisz już płakać w kloakę kurczaka. Możesz się teraz przytulić do wielkiego misiaka. Oh. O kurde, jego mina. O nie. Nie! Nie wolno takich rzeczy! Co to za scena w ogóle? Nie patrzcie drodzy widzowie! Zahipnotyzował ją! O, panie doktorze, A? chyba mam zawał serca! Ale powiedzcie, powiedzcie! Czy oni by do siebie nie pasowali? No spójrzcie jaka piękna, gorąca para by była z nich, naprawdę. Niech pan to sprawdzi. Hmm, ciekawe. Co on z tym? Gdzie on jej tym dotyka? Nie! Nie, to już poszło za daleko chyba. To już jest wstęp do innego filmu. Hmm, ciekawe. Bardzo ciekawe. Gdy dorosnę, chcę mieć męża lekarza. Dobra, drodzy widzowie, jeśli kiedykolwiek byście poszli do lekarza, ok, i nie bylibyście w obecności rodzica, a lekarz by robił coś takiego właśnie, jak tutaj widzieliście przed chwilą, to natychmiast wyjdźcie i powiedzcie o tym komuś dorosłemu, bo to jest... Hmm, już trochę przeginka mi się wydaje. Ja też! Ech. O nie, to Klaus z koszalina. Giga Essa. Był to naprawdę ciekawy odcinek, najpopularniejszy. Zapraszam Was na kolejne. Yo!